Jestem Antek Stokos-Pancer, mam siedem lat. Przyszłem tu dlatego, bo wydaje mi się, że jestem dobry.
Dziś znajdujemy się na obiekcie treningowym przy ulicy Minerskiej, gdzie otworzyliśmy drzwi Akademii dla dzieci z roczników dwa tysiące dwunastego, dwa tysiące trzynastego, dwa tysiące czternastego. Jest to już kolejny, kolejny taki nasz nabór, gdzie, gdzie zapraszamy młodych adeptów piłki nożnej. Chcemy, żeby wkroczyli w świat, w świat treningu piłkarskiego. Dzisiaj oprócz trenerów Akademii trening prowadzą również zawodnicy pierwszego, pierwszego zespołu. Jest z nami Wojciech Łuczak, jest z nami Maciek Wolski i Adam Ratajczyk. Cieszymy się z ich obecności. Myślę, że to jest dodatkowa atrakcja dla zawodników, ale też dla rodziców, którzy myślę, że śledzą wyniki L K S-u i, i, i oglądają co tydzień tych zawodników z wysokości trybun. Frekwencja dopisała, mimo pogody, która nie jest sprzyjająca w ostatnich dniach. Dzisiaj udało nam się zastać tutaj dobrą pogodę, brak deszczu i e, mamy około pięćdziesiąt dzieciaków. Myślę, że możemy to potraktować jako, jako taki mały sukces. Oczywiście to jest dopiero pierwszy trening, więc e, za tydzień zapraszamy dzieci znowu, za dwa tygodnie będzie kolejny trening e, i, i myślę, że ta frekwencja będzie jeszcze wyższa.
Chcę pozdrowić babcię moją.